Czyli jak programista mówi, no u mnie działa, to tester oprogramowania musi sprawdzić, czy faktycznie programista mówi prawdę. Nigdy. To się nigdy nie dzieje. Przynajmniej w żadnej z tych firm, w których ja pracowałem. Hej, mam wam coś do przekazania przy okazji tego, że właśnie sobie z Julkiem wyszliśmy na spacer. Julek pewnie nie będzie chciał wam nic powiedzieć, przynajmniej mam, mam taką nadzieję, bo śpi w wózku. Ale chciałem z wami pogadać na temat jednego z ostatnich filmów, czyli filmu poświęconego testom oprogramowania. Z tego względu, że w tym filmie ja piszę te testy, a na Discordzie, na Discordzie, na którego serdecznie Was zapraszam, zaczęliśmy rozmawiać o tym, kto jest odpowiedzialny za pisanie tych testów. I dla mnie, za co przepraszam, było oczywistym to, że testy pisze programista, szczególnie testy jednostkowe. Natomiast okazało się, że w tej, w tej opinii mogę być trochę odosobniony. Więc z tego właśnie powodu nagrywam ten film, bo chciałem wam z wami porozmawiać o tym, jakie właściwie mamy role w firmie. I te role mogą być różne, bardzo różne. Z tego względu, że na przykład w ostatniej firmie, w której pracowałem, pozdrawiam wszystkich oglądających mnie kolegów, nie mieliśmy prawie w ogóle testerów oprogramowania, z pewnymi wyjątkami, gdyż wszystkie testy, czy też wykonywanie wszystkich testów leżało w gestii programisty. Tak, jeżeli chodzi o pisanie testów, czyli o pisanie testów jednostkowych, to w stu procentach pisanie testów jednostkowych jest zadaniem dla programisty, zadaniem dla dewelopera. Czyli nigdy nie zdarzy się tak, że tester oprogramowania będzie pisał Wam testy jednostkowe. Po prostu nigdy nie będziecie mieli takiej sytuacji, bo zawsze będzie tak, że, to, że te testy jednostkowe będą pisane przez Was, przez programistów. Dlaczego? Z tego względu, że jeżeli programista sobie pisze te, te, ten test, to w tych naszych testach myśmy zawarli głównie takie no, proste aserty, czyli sprawdzaliśmy, czy dana funkcja zwraca coś, albo czy dana klasa zawiera coś, albo czy dana funkcja zwraca wyjątek. Natomiast w przypadku takich testów jednostkowych bardzo często one są na, na tyle blisko kodu, że de facto tester musiałby się zagłębiać w ten nasz kod i, i zastanawiać się, jak to, jak to działa. Więc tester absolutnie się tym nie zajmuje. E, mamy ogólnie rzecz biorąc trzy, e, trzy typy testów. Pierwszy typ testu to są testy jednostkowe, czyli to są takie testy, które sprawdzają, czy metoda coś zwraca, bo coś się stało. E, takie najprostsze. I jeżeli byśmy chcieli sobie te testy jednostkowe wyobrazić w świecie takim, nazwijmy to rzeczywistym, bardziej rzeczywistym niż, e, Jeżeli mówimy o programowaniu, to moglibyśmy sobie wyobrazić na przykład sytuację taką, gdzie budujemy dom. Test jednostkowy może polegać na tym, że jeżeli otworzę drzwi, to drzwi powinny być otwarte. Jeżeli otworzę okno, to okno powinno być otwarte. Nie sprawdzam absolutnie nic więcej. I drugim rodzajem testów, o których sobie będziemy rozmawiali, jest test integracyjny. I test, test integracyjny to jest taki test, gdzie sprawdzamy zbieżności pomiędzy różnymi komponentami, zależności między różnymi komponentami. Czyli na przykład, wracając do sytuacji domu, jeżeli wejdę do łazienki i na, zacznę nalewać wody, to powinienem w wannie mieć wodę. To jest już test integracyjny, bo ja sprawdzam po pierwsze, czy działa mi kran, po drugie, czy działa mi wanna, po trzecie jeszcze pewnie parę innych elementów hydraulicznych, o których nie mam pojęcia. Testem integracyjnym mogłoby być, być, mogłoby być też e, sprawdzenie, czy jeżeli otwieram, e, otwieram drzwi garażowe do samochodu, do drzwi garażowe, to czy mogę do tego garażu wjechać samochodem. I wszystko to, co sobie byśmy chcieli w tym czasie przetestować, czyli to, że powiedzmy mamy w wymaganiach napisane, że e, te drzwi garażowe mają mieć odpowiednią wielkość, odpowiednią wysokość, no to jest to, co byśmy też sprawdzali sobie w, jako będąc programistami, tak? To nie jest, wciąż nie jest to praca, e, nie jest to praca testera. No i ostatni rodzaj testów to są testy end-to-end, które już sprawdzają jakby cały taki przebieg od początku do końca, jak zachowuje się nasza aplikacja. Czyli załóżmy nie tyle wjeżdżanie przez garaż, ale całe parkowanie. I tutaj moglibyście powiedzieć słusznie bardzo, że Kacper to brzmi trochę tak dosyć podobnie do siebie. I moim zdaniem przynajmniej, nie wiem jak jest u Was, jeżeli ktoś ma inne zdanie na ten temat, to bardzo chętnie wysłucham. Muszę trochę się przesunąć w tę stronę, bo cały będę świecił. Jest trochę tak, że testy integracyjne i testy end-to-end trochę się ze sobą pokrywają, bo de facto test integracyjny, on sprawdza zależność dwóch, trzech modułów, trzech jakichś tam funkcjonalności, natomiast test end-to-end, on sprawdza wszystko od początku do końca. Czyli jeżeli mówimy o teście end-to-end w przypadku jakiegoś systemu, no to wyobrażam sobie to tak, że używam na przykład Selenium do takiego testu end-to-end, wchodzę na stronę, uzupełniam formularz i kiedy ten formularz zapiszę, to powinienem w bazie danych zobaczyć, że jest nowy rekord. To jest dla mnie test end-to-end. Natomiast test integracyjny to byłby test, który by po prostu polegał na tym, niekoniecznie na takim Selenium, tylko czy przy wysłaniu formularza e, została wywołana metoda save w jakimś tam, w jakiejś tam klasie, tak? Więc tak wygląda sprawa z tymi testami. Natomiast nigdy, przenigdy nie jest tak, że tester pisze nam testy jednostkowe. Nigdy. To się nigdy nie dzieje.
Przynajmniej w żadnej z tych firm, w których ja pracowałem, bo za, za pisanie testów jednostkowych odpowiada programista. I my możemy sobie powiedzieć, że testy jednostkowe ogólnie rzecz biorąc i testy, które pisze programista, mają pełnić taką rolę zapewnienia nas, że to, co chcemy zrobić, to, co zrobiliśmy właściwie, działa. Czyli ja piszę testy jednostkowe po to, żeby dowiedzieć się, czy funkcjonalność, która została mi zleco-, zlecona, działa. I wtedy mogę, jeżeli testy jednostkowe mi wszystkie przeszły, to mogę iść do testera oprogramowania i powiedzieć: słuchaj, mam dla Ciebie zadanie, sprawdź mi, czy ta funkcjonalność e, zachowuje się poprawnie. Czyli tester oprogramowania, e, jeżeli sobie powiemy, mówiliśmy o tym przykładzie domu, to na przykładzie domu e, załóżmy, że programista założył, że winda może wytrzymać tyle i tyle kilogramów, tak? Zrobił sobie test, jedno, test integracyjny, za pomocą którego sprawdził, czy faktycznie po, przy, po włożeniu większej ilości kilogramów ta winda się nie zawala, czy przy włożeniu mniejszej ilości kilogramów ta winda jeździ. Natomiast tester to jest taka osoba, która ma wleźć do tej windy i sprawdzić, czy ta winda się nie urwała. Taki kaskader trochę w świecie programistów, co? Jaka zatem jest różnica między testem, testerem oprogramowania a programistą? No i programista pisze kod i dba o to, żeby ten kod działał. Natomiast tester oprogramowania to jest taka druga para oczu, która wchodzi sobie na stronę internetową i sprawdza, czy faktycznie to, co mówi programista, działa. Czyli jak programista mówi, no u mnie działa, to tester oprogramowania musi sprawdzić, czy faktycznie programista mówi prawdę. No bo e, doświadczenie uczy, że nie jest to, e, nie, nie jest to powszechna praktyka i zdarza się tak, że programista twierdzi, u mnie działa, a tak naprawdę z kodem mamy coś nie tak. Przejdziemy się dalej, bo tutaj trochę wie. Więc wracając do, do tego podziału, mamy programistów i mamy testerów. Czyli programista będzie najpierw przygotowywał sobie e, swoje własne testy jednostkowe i będzie sobie sprawdzał jakieś pojedyncze funkcjonalności, które wykonał. Następnie będzie kodował, czyli będzie starał się te testy e, sprawić, że... Natomiast tester to jest później taka osoba, która, o, teraz to będzie ciemno, która ma e, wykrywanie twarzy nie zadziała. No to rasizm. E, o, teraz będzie lepiej. Więc zadaniem testera jest sprawdzenie, czy to, co zostało wykonane, jest wykonane prawidłowo. No i teraz, jeżeli mówimy sobie o testerach, to e, w przypadku Pythona bardzo często mówimy o testerach nie testerach manualnych, tylko testerach automatycznych. I testerzy automatyczni bardzo często są właśnie zatrudniani do firm wraz z językiem, jakim jest Java, albo wraz z językiem, jakim jest Python. Dlatego, przynajmniej tak wynika z mojego doświadczenia, dlatego, dlatego że oba te, obie te technologie bardzo ładnie współpracują z Selenium, które to właśnie Selenium pozwala nam pisać testy automatyczne.
Dobra, musiałem się przenieść, musiałem uciec z tamtego miejsca, bo tam nagle się zrobiło strasznie dużo ludzi. Jakoś tak e, e, dwie osoby chodzące ze spacer, na spacerze z psem mnie wystraszają, a, a wasze pięćset czy sześćset wyświetleń mnie nie wystrasza, więc dziwna sprawa. Ale okej, wracając do tego, jakie mamy stanowiska, jeżeli chodzi o testera, bo e, tak jak zaznaczam jeszcze raz, ja testerem nie jestem, nigdy nie byłem, ale z testerami pracowałem i wiem, że bardzo dużo z Was, wiele osób z Was e, do różnych firm, do różnych firm wybiera się właśnie dlatego, że te firmy mają w swojej ofercie tester oprogramowania, tester automatyczny z językiem Python. Więc szczególnie, więc szczególnie do tych osób właśnie kieruję teraz tę odpowiedź. Tester manualny to jest taka osoba, która wszystko wyklikuje sobie ręcznie. Czyli ona bardzo często ma scenariusz testowania, czyli taki scenariusz, który mówi: wejdź na stronę, dodaj produkt do koszyka, kliknij w koszyk, sprawdź, czy w koszyku jest jeden produkt, wygeneruj zamówienie, sprawdź, czy w zamówienie pojawił się ten jeden produkt. Tyle. I to jest jedna rzecz, którą robi tester manualny. Ale druga rzecz, którą robi też tester manualny, to jest taka, że może sobie się zastanowić nad tym, hmm, a ciekawe co będzie, jak dodam minus dwa produkty, a ciekawe co będzie, jak dodam zero produktów. Czy naprawdę to, co programista powiedział, że u mnie działa, to faktycznie u mnie działa. Czyli wydaje mi się, że tester manualny to jest trochę taka bardziej kreatywna też fucha, natomiast tester automatyczny ma za zadanie za, za napisać ten test manualny, auto, zautomatyzować go. Czyli na przykład tester e, automatyczny z użyciem Selenium, które jest takim narzędziem właśnie do pisania testów automatycznych, mógłby sobie wejść na stronę, mógłby sobie wejść na stronę i mógłby sprawdzić, czy e, na tej stronie, cały czas liście mnie wystraszają, czy na tej stronie e, dzieją się takie rzeczy, jakie się dziać mają, czyli czy właśnie e, pojawia się ten jeden produkt w koszyku. No bo tak samo jak pisaliśmy sobie za pomocą Beautiful Soupa, kto oglądał to, to nie oglądał, to zapraszam, a kto oglądał, to może sobie przypomnieć na kanale Samuraj Programowania. Tak samo też można za pomocą Selenium wykonać takie same testy, sprawdzające właśnie, czy po kliknięciu w guzik pojawiło się tyle i tyle e, rzeczy, a potem po kliknięciu w jeszcze jeden guzik pojawiło się coś dalej. Więc taka jest różnica między testerem automatycznym a testerem manualnym. E, bardzo często też spotykam się z takim wyrażeniem, że ktoś mówi, że najpierw będę aplikował na testera, a później będę aplikował na programistę. To jest coś, co w moim poczuciu nie ma zbyt często miejsca, ale jak tak sobie nad tym, nad tym zastanowię, no to faktycznie może praca testera nie wymaga aż takiej znajomości, znajomości języka, takiego jak Python czy jakiegoś, jakiegoś innego języka programowania, no bo głównie testujesz oprogramowanie, tak? Ewentualnie piszesz jakieś, jakieś testy. Natomiast jeżeli mówimy o e, późniejszym rozwoju, no to później douczając się tego Pythona, masz już tego asa w rękawie pod tytułem wiem, jak wyglądają e, różne mm, działania po stronie firmy, tak? Potrafię sobie wyobrazić, jak to działa, wiem, jak to działa. Jedyne, czego nie wiem, tak programować, ale w ostatnim roku się uczyłem bardzo mocno e, na kursie u takiego youtubera, e, jak on się nazywał? Czekaj, Kacper, e, Kacper Sieradziński i już jestem, już jestem programistą. Oczywiście trochę żartuję, ale tylko trochę, ale to porozmawiamy, porozmawiamy o tym jeszcze w grudniu czy w listopadzie. Ale tak to, tak to mniej więcej wygląda i, i ten film miał właśnie Wam powiedzieć o tym, jakie mamy rodzaje testów. To sobie podsumujmy jeszcze raz. Czyli e, mamy trzy rodzaje testów. To są testy jednostkowe, testy integracyjne i testu, testy end-to-end. Testy jednostkowe sprawdzają tylko, czy e, nie sprawdzają nawet, czy winda jedzie, tylko sprawdzają, czy e, linka, linka ma swoją wytrzymałość. To jest test jednostkowy. Test integracyjny będzie sprawdzał, czy po wciśnięciu guzika e, silnik zaczął jechać w tej windzie. Natomiast test end-to-end to jest, czy, czy jeżeli do windy weszło dziesięć osób i pojechało na górę, to czy udało im się na tą dziesiąte piętro dojechać. Oraz czy jeżeli weszło sto osób do windy, to czy ta winda się urwała, bo tak, bo urwać się wtedy miała. Tak, do, albo czy wyświetlił się jakiś komunikat mówiący o tym, że, e, że ktoś musi schudnąć. Tak? To, to tak mniej więcej tak to wygląda. Tak, tak te, to zadanie, e, zadania tych trzech, tych trzech stanowisk, takie są zadania tych trzech testów, tych trzech rodzajów testów i tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o pracę, e, o pracę programistyczną. Więc dziękuję Wam za to, że wytrwaliście do końca tego innego odcinka. Dajcie znać, czy może być audio, czy, czy może być wideo, czy taka forma Wam się podoba. Jeżeli tak, to bardzo chętnie odpowiem na więcej, e, więcej tego typu pytań. Tym bardziej, że parę mam w, w zanadrzu. E, mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo, bo zaraz planuję nagrać jeszcze odpowiedź na jedno pytanie, więc spodziewajcie się niedługo podobnego filmu tego typu. Więc cóż, e, tutaj może gdzieś tu będzie film inny do obejrzenia, może niech to będą testy, gdzieś tutaj będzie guzik do subskrypcji. Zachęcam Was do obejrzenia jednego i drugiego i do zobaczenia. Cześć!